V60 zapakowana, XC60 obejrzana, także cały plan, jeżeli chodzi o ten autohandel, zrealizowany. No pokazałem też Wam te auta, które tam mają na tą chwilę. Ta V90, powiem Wam szczerze, cross country z tym niskim przebiegiem biała, dosyć fajna propozycja, 60 parę tysięcy przebiegu, 18 rok. Nie, 20 tam ta była. To całkiem fajna propozycja. Jak ktoś szuka, no to można rozważyć, aczkolwiek to nie jest najbogatsza wersja. No a ja niestety mam złe wiadomości. Miałem jechać do Västervik na wschód, 180 km od tego miejsca, co byłem, dokładnie 190. Obejrzeć auto moich marzeń i niestety od samego rana Szwed, z którym się wstępnie umawiałem, w ogóle nie odbiera telefonu. Nie wiem, co się stało. Także no nie będę ryzykował, nie będę jechał 190 km, żeby, wiecie, pocałować tę przysłowiową klamkę. Więc wracam tak naprawdę do Karlskrony. Szybciej odbiorę samochód, który rano oglądałem. Może nagram Wam po prostu te oferty, które tam są, bo tam jest bardzo duży wybór. Generalnie V60 Cross Country czy V90 ogólnie Volvo, to jest dealer Volvo. Jest tam jeden samochód, który interesuje moich klientów, także postaram się go obejrzeć, bo już będzie, znaczy bo zdążę, tak, bo według nawigacji będę na 16, oni pracują do 18, więc bez problemu sobie to obejrzę, podepnę, zapakuję samochody i na spokojnie też pododaję relacje. To nie jest takie proste z tymi relacjami, słuchajcie, czekajcie, sobie troszkę przesunę, żebyście mnie lepiej widzieli, bo każdą tą relację musicie dodać i ta relacja ma minutę, tak samo jak tutaj tnę, jak jadę, to tnę sobie to nagranie, nie dodaję, że tak powiem, od razu tej relacji, a potem to wrzucam, także to zajmuje naprawdę sporo czasu. Spróbujcie kiedyś dodać relację, tak jak ja dodaję, to zobaczycie. No szkoda, powiem Wam szczerze, szkoda. No ale powiem Wam, co to za samochód. Miałem jechać obejrzeć oryginalną wersję, znaczy oryginalną wersję, to jest właśnie głupota. Sam, że tak powiem, to powtarzam te rzeczy, co ludzie powtarzają. Miałem obejrzeć V60 pierwszej generacji poliftową, 2014 rok, grudzień, limitowaną edycję Polestar i to jest prawidłowe nazewnictwo. Dużo ludzi, słuchajcie, mówi, że to jest oryginalny Polestar. Poprzednie roczniki, czyli od 2010 do 2000, nazwijmy to 14, to też były, jeżeli samochód wychodził oryginalnie z podniesioną mocą, to też była oryginalna wersja Polestar. Nie było po prostu innej wersji, więc nie można mówić, że oryginalna jest ta z 14 roku. Ta z 14 to jest limitowana z 3-litrowym silnikiem, W trzech kolorach. Czarny, Rebel Blue, taki niebieski i biały. I tylko w tych trzech kolorach ten samochód był dostępny. 3-litrowa benzyna uturbiona, podniesiona moc do 350 koni. Dlaczego limitowana edycja? Bo ma inne hamulce, dużo droższe. Komplet hamulcy do tej właśnie wersji to jest w granicach 9000 zł przód i tył. Specjalne wentylacje, wentylowane hamulce, bo macie specjalne nawiewy w nadkolach porobione zimnego powietrza, które mają właśnie chłodzić nam te tarcze hamulcowe, specjalne zawieszenie, także auto stricte no dużo twardsze, takie nazwijmy to bardziej sportowe, bardziej torowe, aczkolwiek no jak nie wiem, jak można powiedzieć o samochodzie typu kombi, że będzie torowe, no ale tak sobie Volvo wymyśliło. No i ten samochód chcę kupić, ale nie kupię go, jeżeli go nie obejrzę, bo mam, wiecie, sporo znaków zapytania. Muszę takim autem się przejechać, muszę zobaczyć, czy mi w ogóle to odpowiada. Nie wiem, czy ten samochód, jakbym kupił, byłby na sprzedaż, czy by był takim autem u mnie pokazowym. Mam nadzieję, że moja żona nie słucha. Generalnie mam chęć to auto kupić. I miałem chęć dzisiaj je obejrzeć i zrobić super relację. Nie będę tutaj używał słów, które bym chciał. No ale widzicie, no nie wszystko jak sobie zaplanujecie, nie wszystko jest tak, jakbyście chcieli. No a tam jest dosyć daleko, bo stamtąd do Karlskrony bym miał 100 chyba 60 czy 170 kilometrów. Czy 200, no jakoś tak, więc no jakbym tam był na godzinę 16, to wiecie, to musiałbym się ze wszystkim wyrobić. I to było tak zaplanowane, że od razu tam jadę i bym się spokojnie wyrobił. Miałbym jakąś godzinę, dwie takiego luzu, tak to nazwijmy. I czekałem, powiem Wam szczerze, tutaj przy tym komisie, właśnie czy może ten Szwed odbierze ten telefon, czy się odezwie do mnie. Niestety się nie odzywa, także no trudno. Zorganizuję sobie oględziny przez kogoś innego. No sam osobiście tego nie obejrzę, ale zorganizuję sobie tak oględziny, jak organizuję swoim klientom. Zapłacę za te oględziny po prostu dodatkowo i tyle. Ktoś podjedzie tam i obejrzy i sprawdzi to, co jest dla mnie ważne. Także jedziemy, słuchajcie, do Karlskrony. No nie jestem w 100% pocieszony. Fajnie, że udało się dla moich klientów auta obejrzeć. XC60 będzie odbierana w najbliższy poniedziałek za tydzień, tak? Czyli 19 lutego już mam ustawiony transport. Z ciekawych rzeczy, bo wiem, że wszyscy klienci, którzy kupili ostatnio u mnie samochód, mnie oglądają. Dzisiaj nie obejrzę tych wszystkich aut. Słuchajcie, jest tyle kupionych aut, że głowa ma. No ostatnio, nie wiem co to był za dzień, chyba piątek. Kupiłem 3 samochody w piątek, także to będzie wrzucane oczywiście chronologicznie u mnie na social media, także będziecie też widzieć te swoje auta, będą oczywiście wrzucone, że te auta kupiliśmy, także nie martwcie się, wszystko chronologicznie będzie. Z ciekawych rzeczy, jutro i pojutrze mamy 3 samochody ciężarowe tutaj w Szwecji z Bluecaru i wszystko, co się uda, co będzie opłacone, co będzie zaksięgowane, będzie odbierane. Więc powinny te samochody naprawdę bardzo szybko w miarę przyjechać. Jest jedno auto bardzo wysoko na północy w Luleå, Audi A5, takie kozackie w S-Line. Ono miało być dzisiaj odbierane, wiem, że już jest przestawiona data na jutro. Jutro dopiero osoba wyjeżdża do tej miejscowości. Tam ma 900 km od nas z bazy, także to jest naprawdę wyprawa po ten samochód.
Także jak mnie oglądacie, właściciele Audi A5, musicie się jeszcze wstrzymać do jutra, żebyśmy mieli potwierdzenie, że ta osoba tam dojechała, więc pewnie jak jutro dojedzie, to będzie odbierała to auto w środę, więc będę miał jakieś zdjęcia w środę i dojedzie do końca tygodnia. No 900 km nie robi się na raz. Znaczy ja bym zrobił, ale no tutaj Szwedzi tak nie robią. A to jedzie szwedzki kierowca taką lawetą jak ja, tylko chyba sprinterem bodajże jeździ i nam odbiera samochody. Także no to i tak fajnie, że udało się już ten samochód odebrać. Pewnie ja osobiście po ten samochód przylecę, zobaczę. Taki mam plan przynajmniej, bo jeszcze mam dwie V90 kupione cross country, bardzo fajne, więc może przylecę właśnie swoją lawetą i te auta, i to Audi z jakąś V90 odbiorę, ale zobaczymy. Na razie nie planuję, bo musi to auto stricte do nas zjechać do bazy. Także co, no dużo się dzieje, jakieś relacje jeszcze będą, także obserwujcie. Na promie, nie wiem, mam nadzieję, że Wam się podobało, że Wam nagrałem po części, jak to wygląda. No i pewnie przed promem jeszcze, jak będzie czas, to coś ponagrywam. Mam plan zrobić, słuchajcie, live'a. Może jak będę właśnie czekał na proma, będę miał chyba dzisiaj więcej czasu. No to może tak godzina 19, 20, myślę, że 20. No może troszkę przed, 19:30 powiedzmy, że moglibyśmy zrobić live'a. Dajcie znać w komentarzach, czy jesteście zainteresowani, żeby pierwszy raz, żebym przeprowadził live'a na swoim w Instagramie. Powiem Wam szczerze, że nigdy tego nie robiłem, więc zobaczymy, jak to wyjdzie generalnie i czy będzie Was dużo, bo jak będzie Was mało, to będzie trochę śmiesznie. No ale nawet jak będzie garstka ludzi, to też fajnie chyba tego live'a zrobić, bo wiem, że ludzie lubią to, więc no, dlaczego mam tego nie zrobić? A wszystko tak naprawdę dla swoich obserwujących, jak widzicie, no nagrywam te relacje i widzę, że trochę osób ogląda. Każdy mi tutaj pisze wiadomości, że oglądam, czekam na swój samochód, dlatego też wysłałem to małe sprostowanie, że dzisiaj nie będzie już więcej waszych samochodów, tylko będą te, które już odebrałem. Także nie będzie już więcej relacji, jeżeli chodzi o nowe zakupy.
Yeah, I'm not gonna lie to you kids, it's a fucking jungle out there. Keep your head on tight. Unknown brain and mind me, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down, drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down. You're too strong, wanna battle with the beast, bring a few on, the commander and the chief for my crew on, bullets rattling and whistle at you too.
Jesteśmy teraz w tym salonie, co rano odbierałem samochód. No zdążyłem, wiecie, przed zamknięciem. Jest tu parę fajnych sztuk. Ten samochód mi przygotowali. Poprosiłem, żeby mi przygotowali na 16:30. Także <laughs> kolejne V60 Cross Country oglądamy. Ja wiem, że to jest trochę monotonne, Ale słuchajcie, oglądamy to, co naprawdę moi klienci szukają. A mam klientów na taki samochód, zresztą tu zobaczcie, no same cukiereczki stoją, także za chwilkę to wszystko chyba ponagrywamy. Ale najpierw nagrywam ten samochód, bo są potencjalni klienci zainteresowani tym autem. Już Wam mówię, co to jest za samochód. V60, słuchajcie, za 319 500. I to jest mild hybrid B4, czyli standardowo to, co mamy. 99 tysięcy kilometrów przebiegu, 2020 rok grudzień. Zaraz wykasuję swoją twarz, ale modelowo 2021, dosyć fajne wyposażenie tutaj mamy, także przechodzimy do oględzin tego auta.
Eyes open, hands clutching on my throat, this a war zone. This a war zone. Yo, this a motherfucking war zone.
Dobra, pomierzone, całe w oryginale i szukamy, słuchajcie, no prawie 100 tysięcy kilometrów przebiegu, więc ciężko by było, żeby tutaj nie było jakichś uszkodzeń, ale spróbujemy poszukać, jeżeli będą, to trzeba je wyłapać. Tutaj delikatnie kilka odprysków, kilkanaście. Zobaczcie, maska ładna, nigdzie nie jest uszkodzona. Na dachu nie ma żadnego odprysku, także to jest ważne. I lecimy sobie lewą stronę, prawą stronę. Felgi standardowe, podstawowe. Jeszcze jest drugi komplet takich samych. Zobaczymy sobie tutaj zderzak, to jest newralgiczny punkt. Zawsze jak coś ładujecie, to może być coś uszkodzone. Zobaczymy, czy hak jest, czy działa. Działa. Coś nawet chyba ciągał. I tak wygląda bagażniczek. Tutaj klienci są bardzo szczegółowi. Jeszcze muszę, wiecie, naprawdę tutaj bacznie, żeby nie było czegoś, czego nie zauważyłem. Plastiki nieporysowane nigdzie. Opony letnie. Zimowe są za dopłatą. A który to rok tej oponki? 18-calowe. Czekajcie. 20 rok, także opona może być od nowości na tym samochodzie. No i tutaj newralgiczny punkt. Szyba przednia jest oryginalna. I zobaczymy, czy są odpryski. Jest kilka, albo kilkanaście nawet odprysków. Ale chyba nie ma nigdzie pajączka. Wejdziemy do środka, to zobaczymy. Czekajcie, bo to jest ważne. No nie widzę, nie ma nigdzie pajączka, także szyba jak najbardziej. Odprysków ma kilkanaście, ale pajączka nigdzie nie ma. To jest fajne, że mamy Harman Kardon, no bo to sporo kosztowało.
Pokazuje nam, że akumulator słaby. Odpaliliśmy auto. Zobaczymy, czy tutaj wszystko działa. Jakie mamy kamerki. Kamera jest taka. Tutaj z czujnikami bocznymi. Nie będziemy im tutaj smrodzić na hali. Teraz podłączę sobie komputer, zobaczę. Fotela nie mamy elektrycznego. W ogóle fotele mamy, widzicie, podstawowe. Ale nie jest tutaj nigdzie zmechacony ten fotel, nie jest zniszczony. Tak samo próg ładnie wygląda. Troszkę przybrudzony ten samochód jest. Ale to tak nie jakoś mocno. No powiem wam szczerze, tu nie ma się do czego przyczepić. Samochód oryginalny, lakier. Żadnych zarysowań, zadrapań, jakieś drobne odpryski na zderzaku. Bardzo fajna propozycja. No opony letnie wiadomo, 90 tysięcy przebiegu, 20 rok. Opona, no nie 90, powiedzmy 40 albo 50, bo przecież miał zimowe na pewno w Szwecji. Dobra, interwały olejowe zobaczymy. Tutaj za bardzo nie ma co patrzeć, bo jest auto z 2020 roku, więc będzie miał normalne interwały olejowe zgodnie z zaleceniami producenta. Pewnie wszystkie jeszcze tutaj robione. No oczywiście 22, no nawet krótszy, zobaczcie, 54 i 88. Wszystkie serwisy robione w tym serwisie, także oni ten samochód sprzedawali, go serwisowali i go sprzedają. 88 ostatni w sierpniu, także w tym roku trzeba zrobić, tak naprawdę od razu powinno się zrobić. Olej w skrzyni, olej w Haldexie bym zalecał w takim samochodzie. I olej w przekładni kątowej i w moście. Taki serwisik musicie liczyć w granicach 3,5 tysiąca złotych. Dobra, ja robię kilka zdjęć klientom. Filmiki zaraz powysyłam, te same co wy oglądacie. 319 to nie jest jakaś mega okazyjna cena, aczkolwiek samochód jak najbardziej moim zdaniem godny uwagi. 319,5. V60 obejrzana, także teraz jesteśmy, słuchajcie, w fabryce cukierków dosłownie. No dla mnie to jest fabryka cukierków, naprawdę powiem wam szczerze, że fajne, takie naprawdę fajne wersje mają tutaj. Także szybko przechodzimy, bo widzę i XC90 dla klienta, i XC60 dla klienta widzę. I na wypasie V60 Cross Country. Tutaj zobaczcie w R-Designie białym V60. No robi robotę. R-Design robi robotę, pamiętajcie. Już przechodzimy do cen. 329,5 netto, 359,5 brutto. 2021, nie, 329,5 to jest cena, żadna brutto, netto, tylko taka jest zmniejszona. 85 tysięcy kilometrów, może być 2020 rok. Tak, 2020 tutaj widzicie z września R-Design. Już patrzymy, czy kamery 360. Nie ma kamerki 360. W środku tak wygląda. Oj, uderzyłem w telefon. Fajna, fajna sztuka, naprawdę. Wersja silnikowa B4 benzyna, R-Design.
Bardzo ładna. Jak ktoś szuka R-Design białej, to szkoda, że nie T5, znaczy nie AWD, sorry. Ale nie każdy musi mieć napęd 4x4. Dobra, lecimy dalej. Kolejna V60 kozacka. Widać już po felgach, to są akcesoryjne najdroższe felgi. 359,5, przecena, zobaczcie, jest 379,5. B5 AWD benzyna 2021, czyli 2020 rok, 64 tysiące kilometrów. Także jak ktoś szuka na takiej feldze, no to jest. Oj, nie ma kamerki 360, szkoda. Na czarnym będzie wszystko widać, to czarny perłowy. Nie, czarny metalik. Troszkę jest zarysowań, ale na czarnym zawsze to przy sztucznym świetle widać. A, taka troszeczkę wersja, zobaczcie. Mogła być bogatsza. Harman Kardon jest, ale elektrycznych foteli nie mamy. 21 cali felga. Sorry, 20 cali mi się pomylił. Dobra, i zobaczymy XC60. Co tutaj mamy za XC60? B4 R-Design 399,5, 2021 rok, 59 tysięcy kilometrów. Przód jak nowy. Czarna, wszystko zobaczcie czarne, kamery widzę 360, panoramy nie mamy, ale R-Design jest. Felga troszkę mogła być większa. Nagłośnienie podstawowe, elektryka fotela. Będę otwierał, jest elektryka fotela, ale tylko jednego. Ładny samochód. No i to mnie ciekawi. To mnie bardzo ciekawi, bo widać, że jest na wypasie wóz. Identyczna, jaką ostatnio kupiłem. Identyczny kolor. W środku też jest identyczna. Bowers jest, także zapinamy pasy, słuchajcie. T8. No to grubo, grubo tutaj. Zobaczcie, jaka przecena. 699,5, 2022 rok. Znaczy no 21, modelowo 2022, 64 tysiące kilometrów. No ale jest na bogato T8, słuchajcie, Recharge. Była dopłata, patrzyłem w polskim cenniku do V90, do XC90 pewnie była większa, 80 prawie tysięcy złotych. Panoramiczny dach, 22 cale, czyli najdroższa felga. No identyczny samochód ostatnio prezentowałem, tylko nie T8, tylko B5, czyli no tańszą w zakupie. I tamta była skonfigurowana na 450 tysięcy, a ta podejrzewam, że grubo pod 500 albo ponad 500 może kosztować. No jest kozak. Przyznacie, co? Jest naprawdę kozak. I tutaj nie ma akcyzy, słuchajcie, przy tym samochodzie. Przez to, że mamy ten magiczny tutaj przycisk, to nie ma akcyzy. Obok V60 w R-Designie.
399,5, 2021 rok, 31 tysięcy kilometrów przebiegu. Czarna z panoramą, z kamerami 360. Już jest na bogato, już jest na bogato. Fotel elektryczny kierowcy jest. Jest w pełni Harman Kardon, no nie ma pasażera, ale panoramka, zobaczcie, kamery 360. Czarny kolor, pakiet R-Design. Fajna, fajna sztuka. Dobra, tutaj mamy klienta. Nawet dzisiaj z nim rozmawiałem na S90. Już widzę, że jest na wypasie. R-Design plus Bowers. Tutaj grubo T8 Recharge 525, 529,5. 2022, ale rocznik 2021. Niski przebieg, 35 tysięcy kilometrów. No i kolorek taki to nie jest, słuchajcie, srebrny. Bardzo fajny kolor. Mogła być trochę większa felga, uważam, ale auto może się podobać. Elektryka. Elektryka tutaj. Fotel kierowcy w pełni elektryczny. No i zobaczymy z tyłu, jak wygląda. Elegancior. Powiem Wam, że na tle tych wszystkich tutaj maszynek to taka D4, która sobie tutaj stoi, to trochę taka biedna. Ale zobaczmy, przejdziemy wszystkie te samochody. Mamy czas. 284,5, 2020 rok. 70 tysięcy kilometrów. O, poniżej 300 tysięcy. Nie jest jakaś bogata wersja, ale felga ładna. Fotele te półskórzane, nie są takie, wiecie, typowo materiałowe. Uważam, że niezła. Fotel elektryczny, zobaczcie, z pamięcią. Tak, naprawdę prezentuje się ładnie. Teraz pójdziemy na nowe samochody, wam pokażę, ile kosztują nowe. Tu mamy T6 Recharge, czyli tą z ładowaniem bez akcyzy. XC60 w tym samym kolorze co S90. 659,5, 2023. Tak, no, z marca samochód, słuchajcie, 13 tysięcy kilometrów przebiegu. Taka cena, praktycznie nowe auto, T6. Dobrze wyposażone widzę, kamery 360, panorama. No nie ma pakietu R-Design, nie ma skóry Nappa, ale jest Harman Kardon. Szkoda, że Bowersu nie ma, to już by było tak naprawdę taki total full. No szkoda też, że felgi nie ma jakiejś takiej większej. Tu mamy znów mocniejszą jeszcze wersję, T8 Recharge w R-Designie, biała. Obok zobaczcie, co stoi, zaraz zobaczymy. Ale kozak, head-up display widzę. Biała perła. Crystal White to się chyba nazywa ten kolor. 51 tysięcy kilometrów, 2021 rok. Inscription T8. No tutaj to już jest czym pojechać. 400 koni. Przepiękny lewarek kryształowy, Harman Kardon.
Skór nie ma nappa, ale ładnie się to prezentuje. I to nie jest R-Design, tylko Inscription, słuchajcie. Się pomyliłem, ale będzie polewkę. No a tutaj zobaczcie, kolejny samochód w tym samym kolorze co jest 90, S60 w R-Designie. S60, słuchajcie, z panoramą, czyli grubo będzie. B5 benzyna, Bowers Wilkins, także naprawdę wypasiona. 2023 rok, ale produkcji jest grudzień 2022, modelowo 2023. Zobaczcie przebieg 5000 km. Jest nowe auto, 499 500. Ktoś szuka S60 na wypasie z jasnym wnętrzem, słuchajcie. No to się rzadko zdarza, żeby taki samochód był. No przepiękny. Bowers Wilkins w S60 panorama. No przyznacie, że robi robotę. No to nie jest już, wiecie, R-Design, bo w tym roczniku R-Design nie było, to macie pakiet Dark stylizacyjny. Taki następca R-Design. Wszystkie przejdziemy to wszystkie i z tyłu stoi troszeczkę biedniejsza wersja. Tutaj mamy napisane, że jest to R-Design T8, też z panoramą, czyli no nie jest biedniejsza, tylko ma, zobaczcie, słabsze felgi. Ale też jest wypasiona, tylko ma Harman Kardon, nie ma Bowersa. I tutaj 419 500, 2020 rok, 20 tysięcy kilometrów. No powiem Wam szczerze, że kolejna nóweczka w takim, chyba miałem w takim kolorze, V60 chyba sprowadzałem, tylko to musi fruwać, no 400 koni, ładuje się, czyli nie ma akcyzy w ogóle. Stan salonowy. Dobra, słuchajcie, bo jestem strasznie tutaj podjarany tym miejscem. Jak chcecie jakieś auto stąd, to zapraszam oczywiście do kontaktu. Zaraz przejdziemy na salon, zobaczymy sobie nowe auta, bo widzę, że V60 Cross Country stoi nowe. Porównałem do tego, co odebraliśmy, jaka jest cena. Dobra, wchodzimy na nówki sztuki. Zobaczmy V90. Za 600 tysięcy koron można kupić nówkę. Nówkę. Ale taką, wiecie, niezbyt wypasioną. Kamery 360 są, ale generalnie nic poza tym nie ma. Jakiegoś nagłośnienia czy czegoś. Hej. Tutaj mamy V60 Cross Country. Zobaczcie, 573 600. I co to jest za wersja B4, czyli taka jak kupiliśmy. I to jest fabrycznie nowy samochód. Jest 100 tysięcy koron droższy. No i co? No i zobaczmy jeszcze XC90 czarną w darku. 22 cale. No ta już jest grubo, widzę, grubo skonfigurowana T8. Widzicie, pakiet Ultimate Dark. T8 455 koni. Nie widzę tu ceny. Także jest bezcenna.
No i tu mamy taką skórkę. Kiery. Powers, no jest grubo. Jest panorama. Jest grubo. Jest tak jak tam, tylko w czarnym kolorze. No robi robotę, powiecie szczerze, co? Fajna maszynka. T8. Najmocniejsza dostępna wersja, najdroższa dostępna wersja i tutaj chyba konfiguracja też jest najdroższa. Tutaj mamy wszystko, tylko właśnie nie znamy tej ceny. Jeszcze pójdę, zobaczę, może ja coś nie zauważyłem. We wszystkich jest cena, a w tym nie podali ceny. Nie ma ceny, słuchajcie, jest 0 koron, także nie powiem wam, jaka jest cena. Jeszcze zobaczymy S90, w jakiej cenie jest nowa. No i ten najnowszy model jeszcze pokażę wam. Tutaj mamy 549 500. Jeżeli ktoś chciałby nowy samochód, to też możemy wam kupić stąd. Myślę, że wyjdzie korzystniej cenowo niż w naszych salonach. Ta to jest identyczna, jak kupiliśmy. Nie, nie jest identyczna, bo nie ma Harman Kardon. Słuchajcie, jest 100 tysięcy droższa. C40 patrzymy. 550 prawie. Co to jest w ogóle? Elektryk? 231 koni. Powiem wam szczerze, tego auta nawet na żywo nie widziałem. Tak, XC40. Tutaj jakie fajne. Z gumy zrobione. Akcenty, panorama. W środku tak jak XC40, tylko ścięty tył. Ciekawa propozycja. No dobra, do robienia zdjęć bardzo fajne. Dobra, słuchajcie, ja lecę. Widzimy się na live'ie. 19:30. Także wychodzę z tego salonu. Oddałem kluczyki, auta mamy zapakowane. I jedziemy, słuchajcie, wracamy do Polski. Fajne miejsce, bardzo fajne miejsce. Zaraz wam pokażę, gdzie stoi laweta. Wsiadamy do lawety, jadę już pod prom i czekam na live'a. Znaczy nie no, dodaję te relacje, żebyście wszystko obejrzeli. Tam stoi lawetka, zobaczcie. Robiłem wam zbliżenie już załadowane. Dwie V60 cross country. Szwed od Polestara się nie odezwał, jakby ktoś pytał. Także może tak miało być, może to nie było auto dla mnie, tak trzeba sobie tłumaczyć. Czekajcie, oddalę troszeczkę. Także co, no widzimy się na live'ie, tak jak już mówiłem, 19:30, 20, myślę, że tutaj są ile tam, kilometr mam, żeby podjechać pod prom, że podjadę, pododaję już te relacje do końca, żeby wam powchodziły. Zajmie mi tą chwilę. Już jak będę czekał na wjazd na prom, to zrobimy krótkiego live'a. Czekam na wasze pytania. Jak macie jakieś pytania odnośnie importu, to zapraszam właśnie na live ze mną. No i co? Widzimy się także jeszcze dzisiaj. To nie koniec. Trzymajcie się. Na razie.
It's a war zone.
Yeah, feel the impact. Yeah, break it open, leaving nothing f***ing intact. We're leaving nothing behind. Hey, yo, you been hacked. You're safe, hard in, but I found it, homie, been cracked. But ain't nothing inside. Hey, yo, we been back. You been stacking, see you flexing with the thin stack. Flexing, know that we on. Hey, bitch, you been whack. I kill 'em all, feel a motherfucking impact.